Cześć, tu Magda z Ami Little Creature. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam wzór od LittleOwlsHut. Jest to lis Hans-Fritz von Rosenblatt. Ten wzór przetłumaczyłam na język polski i możecie go kupić na stronie LittleOwlsHut Polski na Etsy przez pierwsze 3 dni z promocją 30%. Wzór także jest dostępny w innych językach na stronie LittleOwlsHut, więc zachęcam do odwiedzenia strony Etsy. Możecie też o tym projekcie przeczytać w poście na moim blogu. Tam również zamieściłam zdjęcia, które wykonałam podczas pracy nad projektem. Zachęcam do subskrybowania kanału, bloga. Bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę pod filmikiem. A teraz spójrzmy na pierwszą stronę tego wzoru. Akurat tutaj mam stronę w języku angielskim. Jest to wzór na szydełko, autorka Svetlana Pertsewa, zaawansowany, potwierdzam, jest to niełatwy wzór do wykonania, choć myślę, że osoby średnio zaawansowane również, może dłużej czasu troszkę im to zajmie, ale są w stanie to wykonać. Trzeba się skoncentrować, czasem jest bardzo dużo oczek w okrążeniach, więc również trzeba je dobrze zliczyć, żeby się nie pomylić przed wykonaniem kolejnego okrążenia. Na pewno sobie poradzicie. Jeśli chodzi o materiały, autorka wykorzystuje włóczkę Mohair Delicate od Nako, kolor pomarańczowy do głównych partii ciała, czarny do wykonania nosa i kończyn i biały do wykonania czubka ogona. Oprócz tego jeszcze jest jakaś gładka włóczka, ja wykorzystałam to akurat Yarn Art Jeans do wykonania białek oczu. Szydełko 1,75 mm. Natomiast ja użyłam włóczki Angora Ram, pomarańczowy, czarny, beżowy, a do wykonania kapelusza i kamizelki użyłam włóczki Angora Active, kolor 849. Poza tym widzicie, że potrzebne są jeszcze oczka. Ja użyłam bezpiecznych oczek, będę o tym jeszcze mówiła. Lisek zawiera ramę z drutu. Macie tutaj podaną długość. Stosowałam się do wskazówek we wzorze, bo użyłam tego samego szydełka, więc mój lisek pewnie będzie miał podobne rozmiary. Lisek wykonany przez projektantkę ma rozmiar 36 cm wysokości. No, ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało u mojego liska.
Tego liska szydełkowałam mniej więcej około miesiąca, ale też nie każdego dnia. To naprawdę projekt wymagający, pochłania sporo czasu, koncentracji, ale można się z niego dużo nauczyć, więc gorąco polecam. A teraz przejdźmy do omawiania poszczególnych części projektu. Liska rozpoczęłam od wyszydełkowania 8 palców, 4 dla każdej dłoni, włóczką w kolorze czarnym. Następnie połączyłam ze sobą palce, tworząc dłoń. Marker dłoni przebiega wzdłuż tylnej strony. Niestety już go usunęłam podczas przyłączania, ale podążajcie za instrukcją we wzorze, tam wszystko jest dokładnie wyjaśnione. Żeby utrzymać ten marker prosto, trzeba wykonywać dodatkowe oczka, tak zwane shift stitches. To są takie dodatkowe oczka wykonane na końcu okrążenia, żeby wyrównać ten marker. Miejsce tych oczek, w którym okrążeniu, wszystko jest dokładnie opisane we wzorze. Wykonując dłonie również zaznaczyłam, która dłoń to jest prawą, a która dłoń jest lewą dłonią, żebym później nie miała problemów podczas przyłączania ramion do tułowia liska. Wewnątrz każdego paluszka i ramienia przebiega rama z drutu. Widzicie, że świetnie można sobie operować tymi łapkami. Projektantka dokładnie podaje instrukcję, jaka jest długość tego drutu. Również drut jest owinięty taśmą izolacyjną i autorka owija drut tylko tutaj w tej części taśmą, natomiast ja również owinęłam każdy z paluszków. Miałam nieco większe trudności z włożeniem tego drutu owiniętego dosłownie odrobinką taśmy, żeby też nie było za gruby, no ale chciałam zabezpieczyć, ponieważ bardzo nie lubię gołego drutu, który wkładam do zabawki. Zawsze muszę go owinąć, wtedy mam pewność, że ten drut mi po prostu nie wyjdzie przez oczka. Potem jak wyszydełkowałam dłoń, tutaj jest prawa, lewa, rozpoczęłam szydełkowanie ramienia. Szydełkowanie dookoła tego drutu, takiego cieniutkiego ramienia było bardzo niewygodne, no ale jest możliwe do zrobienia, jak się chce i efekt, widzicie, jest całkiem fajny, więc warto podjąć to wyzwanie. Po wyszydełkowaniu 33 okrążenia zmieniłam kolor włóczki z czarnego na pomarańczowy. Jeśli chodzi o nogi, widzicie tutaj również jest przejście z koloru czarnego na kolor pomarańczowy po szydełkowaniu okrążenia 31 i nie trzeba tutaj utrzymywać markera prosto, nie trzeba wykonywać dodatkowych oczek.
Jeśli chodzi o ogon, rozpoczęłam od szydełkowania włóczką w kolorze beżowym, a następnie zmieniłam, były tutaj w okrążeniach zmiany między włóczką beżową, pomarańczową na przestrzeni kilku oczek. Dzięki temu otrzymaliśmy taki nieregularny zygzak, a później już dalej włóczką w kolorze pomarańczowym. Ogon również ma ramę z drutu, razem z nogami i tułowiem, ale o tym jeszcze będę mówiła. Po tym jak wykonałam ogon, ramiona, nogi, rozpoczęłam wykonanie tułowia i tutaj już musimy mieć gotowe ramiona, nogi, ogon, bo później będziemy stopniowo je przyłączać, wkłuwając szydełko przez oczka najpierw nóg i tułowia, później ogona, tułowia i ramion i tułowia. Dzięki temu wszystko pięknie tutaj płynnie przechodzi. Marker, znacznik okrążeń przebiega tutaj prosto wzdłuż, przez środek w części przedniej, wzdłuż brzuszka i trzeba go utrzymywać prosto, a żeby to zrobić, tak jak już mówiłam, musimy wykonywać shift stitches, czyli te oczka dodatkowe na końcu wybranych okrążeń, które wskazuje autorka. W okrążeniu 32 jest przyłączony ogonek. Wewnątrz nóg i ogona przebiega rama z drutu. Sposób kształtowania jest wyjaśniony we wzorze, więc podążajcie za instrukcjami. Oczywiście drut owinęłam taśmą izolacyjną, żeby go zabezpieczyć i także nie zapomnijcie o tym, żeby stopniowo wypełniać maskotkę. Jak już robicie ogon, no to wypełniajcie ogon, później włoży się tylko ten drut. Można wcześniej szydełko tam włożyć, żeby utorować sobie tunel na drut. Szydełkowanie dookoła drutu i też wypełnianie jednoczesne, kiedy ten drut jest wewnątrz nóg, nie jest proste, no ale trzeba to zrobić, jeżeli chcecie skończyć liska. Równomiernie wypełniać, żeby ten lisek miał takie zaokrąglone kształty. Jeśli chodzi o ramiona, przed przyłączeniem ramion zwróćcie uwagę, czy to jest ramię prawe, a to lewe. Dlatego wcześniej oznaczyłam sobie dłonie, która jest prawa, a która jest lewa. W tej dłoni prawej widzicie, tu jest kciuk i on powinien być skierowany do przodu, a ramię i dłoń wzdłuż tułowia. I tak to wygląda. Jeszcze Wam pokażę.
Tutaj widzicie głowę. Wykonałam już prawe ucho, zaczęłam to lewe, ale o uszach powiem Wam później. Teraz opowiem tutaj o części głowie. Marker, znacznik przebiega tutaj, widzicie, w części przedniej wzdłuż symetrycznie od czubka, od noska aż do tylnej części głowy, więc trzeba wykonywać dodatkowe oczka Shift Stitches, żeby ten znacznik wyrównywać. Rozpoczęłam od szydełkowania czarnego nosa, następnie zmieniłam włóczkę na kolor pomarańczowy. Tu widzicie takie świetne fałdki. Technika wykonania tych fałdek jest naprawdę interesująca. Jeśli chodzi również o sposób wypełnienia, od razu wypełniajcie ten tutaj od noska i fałdki nie są oczywiście wypełnione. Musicie być bardzo skoncentrowani. Ja przynajmniej musiałam być skoncentrowana, kiedy wykonywałam te zagięcia, te fałdki, ponieważ trzeba było dokładnie też, zawsze właściwie trzeba dokładnie liczyć oczka w okrążeniu, bo to jest bardzo, bardzo duża liczba oczek w okrążeniu, żeby się nie sypnąć, mówiąc kolokwialnie. Polecam po każdym okrążeniu sprawdzić, czy wszystko Wam się zgadza, a jak nie, no to trzeba się cofnąć i już też tak miałam kilka razy, że musiałam się cofnąć i dokładnie wszystko przeliczyć, więc koncentracja wskazana. Od okrążenia 73 projektantka podaje instrukcję, gdzie dodać znaczniki, po 3 znaczniki dla każdego ucha, więc już w okrążeniu 73 znacznik musi być dokładnie tutaj wyrównany, żeby uszy później wypadły symetrycznie i prosto. Na to też polecam, zwróćcie uwagę. Kształtowanie głowy w tylnej części jest również interesujące, ale nie mogę niestety Wam wszystkiego zdradzić, ponieważ autorka bardzo się napracowała nad tym projektem, zdaję sobie z tego sprawę, więc jak będziecie mieli wzór, no to sobie spojrzycie, jak to wszystko tutaj zostało rozwiązane. A teraz opowiem Wam nieco więcej o uszach. Uszy projektantka daje różne możliwości. Możecie wyszydełkować uszy osobno, a następnie przyszyć. Ponieważ ja nie lubię szyć, wybrałam wersję taką, jaką już stosowałam w innych projektach od LittleOwlsHut, czyli przy wypełnionej głowie wkuwam szydełko pod oczkami zgodnie z tym, co wcześniej sobie zamarkowałam. Możecie nawet nitką sobie tutaj wyznaczyć, jak przebiegają te uszy. I Wkuwałam szydełko pod oczkami i szydełkowałam te uszy w ten sposób. Wcześniej mówiłam Wam o tym, że stopniowo wypełniajcie głowę. No ja tak robiłam, ale możecie tę głowę tutaj wypełniać również później. Jest to jeszcze możliwe. Tutaj będzie duży otwór przed wykonaniem tych uszu. Możecie wybrać. Autorka zwraca też uwagę na to, że możecie wyszydełkować uszy, zanim wypełnicie głowę. No, przyznam szczerze, nie zaryzykowałam, ponieważ gdybym źle tutaj wymierzyła przy płaskiej, spłaszczonej głowie, jak te uszy przebiegają, no to byłabym troszkę niepocieszona, że uszy wypadłyby mi krzywo. Teraz jak jest wypełniona głowa, uformowana, to mam takie wrażenie, że mam pełną kontrolę nad tym, jak te uszy tutaj się rozplanowały. Ale najpierw i tak, zalecane jest, żeby wyszydełkować pierwsze okrążenie dla obu uszu. Tak też zrobiłam, tylko pierwsze okrążenie szydełkowałam oczkami ścisłymi. Wcześniej wszystko tutaj sobie oszpilkowałam. Możecie też wyznaczyć sobie nitką, tak jak już powiedziałam, żebyście widzieli, że uszy są dobrze rozmieszczone. Więc wykonałam pierwsze okrążenie oczkami ścisłymi. To zostawiłam sobie, bo jeszcze będę kontynuowała. A prawe ucho już zrobiłam, żeby ciągle nie ucinać włóczki. Skończyłam prawe ucho, do tego ucha jeszcze wrócę. Są te trzy punkty, takie kluczowe punkty, które wyznaczają miejsce tam liczenia oczek, ponieważ autorka daje nam diagram, w którym dokładnie przebieg wszystkich poszczególnych oczek jest dokładnie wyliczony. Uszy mają także znacznik, ten znacznik przebiega wzdłuż zgięcia. Również trzeba tutaj wykonywać dodatkowe oczka na końcu okrążeń wskazanych przez autorkę, Shift Stitches. Zostało mi jeszcze więc do wyszydełkowania lewe ucho. Przyznaję, że wkuwanie szydełka pod oczkami głowy przy wypełnionej głowie jest bardzo niewygodne w początkowych okrążeniach. Później to już jakoś poleci. No ale to musicie już wybrać, co Wam bardziej odpowiada. Ja wybrałam taki sposób. Jeżeli wybierzecie inny, sprawdźcie, czy będzie Wam odpowiadał. A tu widzicie oczy. Białka wykonałam z użyciem białej włóczki Yarn Art Jeans i teraz zobaczcie. Ta włóczka składa się z 4 nitek, natomiast żeby uzyskać taką grubość dostosowaną do szydełka 1,75 mm, uznałam, że odejmę, oczywiście musiałam najpierw większą część tej włóczki rozpleść, bo przecież takim kawałkiem to się nic nie da zrobić. To jest tylko na potrzeby pokazania Wam, że wyjęłam jedną nitkę I szydełkowałam Yarn Art Jeans trzema nitkami, żeby ta włóczka była nieco cięższa. Użyjcie sobie jakiejkolwiek innej włóczki, jeżeli nie chcecie tak oddzielać nitek. Pierwsze oko jest mniejsze, drugie jest większe. To są bezpieczne oczka, które dodałam przed zamknięciem otworu. Oczy można też przykleić, no ale ja lubię bezpieczne oczka. Jak mogę tylko je włożyć, nie przyklejać, to mam pewność, że oczka się trzymają lepiej. Następnie wyszydełkowałam powiekę. Tutaj te białka są zbliżone do siebie i zszyte ze sobą. Być może po tym, jak przyszyję oczy do głowy, uznam, że jeszcze będę musiała nieco ukształtować te białka, odrobinkę może jeszcze jakoś przyszyć. To wszystko wyjdzie w praniu. Co jeszcze muszę zrobić, żeby skończyć tego liska? Tak jak już mówiłam, muszę wyszydełkować drugie ucho, przyszyć oczy, a także muszę połączyć głowę i tułów. Ten drut wystający z tułowia włożę przez otwór głowy w ten sposób, w stronę noska, kierując się, a następnie przyszyję szyję i głowę. Dalej muszę ukształtować brzuszek i pośladki, tak jak jest to podane we wzorze. Dodam jeszcze wąsy. Mam tutaj takie wąsiki sztuczne. Wycieniuję ciało liska, a na końcu ubiorę go. Kamizelka, kapelusz, dodam czerwone piórko. Tak więc wracam do pracy i widzimy się za jakiś czas. Lisek jest gotowy. To, co zrobiłam, wyszydełkowałam lewe ucho, połączyłam głowę z tułowiem, wprowadzając drut wychodzący z szyi do wnętrza głowy w kierunku nosa. Zszyłam również szyję i głowę, rozprowadzając to ostatnie okrążenie równomiernie, żeby nie było takie cienkie, tylko żeby ładnie się tutaj łączyło. Także ukształtowałam pępek i pośladki, wyznaczając zgodnie z wzorem 3 punkty, przez które wprowadzałam igłę i odpowiednio zaciągałam w miejscach, które są opisane we wzorze. Przyszyłam również oczy.
A także doczepiłam wąsy. Na końcu ubrałam liska, założyłam mu kamizelkę, czapkę. Czapkę, żeby się trzymała, przyszyłam ten kapelusz w dwóch punktach, z przodu i z tyłu. Natomiast przez oczka kapelusza wprowadziłam czerwone piórko, które podkleiłam również tym klejem Magic. Jakbyście chcieli, możecie też tutaj parę ściegów nitką zrobić, żeby to piórko się trzymało. Jak na razie jest wszystko ok, trzyma się. I ostatnią czynnością było wycieniowanie liska odrobinkę, ponieważ nie jestem tutaj, nie czuję się aż tak pewnie w cieniowaniu, więc wycieniowałam koniuszki uszu i miejsce za oczami. Boków już nie cieniowałam, zostawiłam, a cieniowałam suchymi pastelami. Odrobinkę na palec wzięłam i tutaj starałam się jakoś to rozprowadzić, wetrzeć w te koniuszki uszu i tutaj w miejsca za oczami. Możecie też cieniować kredkami lub sposobem, który zazwyczaj stosujecie. Końcowy rozmiar mojego liska to 44 cm. Lisek, który wykonała projektantka, miał 36 cm. Mimo tego, że stosowałyśmy ten sam rozmiar szydełka 1,75 mm, to widzicie jednak jest tutaj różnica. Być może wynika ona z tego, że ja szydełkowałam odrobinkę luźniej lub wykorzystałam nieco inną włóczkę, a to też wszystko zależy od włóczki. Ale to nie zmienia faktu, że bardzo <laughs> podoba mi się ten lisek, jest słodki. Zdjęcia gotowego liska możecie zobaczyć na moim blogu. Zdjęcia z prac nad tym projektem również znajdują się na moim blogu. Pozostaje mi zachęcić Was gorąco do zajrzenia na stronę LittleOwlsHut Polski na Etsy. Tam przez pierwsze 3 dni ten wzór nabędziecie z 30% zniżką, więc gorąco polecam. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny i zachęcam do subskrybowania kanału, bloga. Ja pracuję już nad kolejnym tłumaczeniem wzoru od LittleOwlsHut. Mam nadzieję, że wkrótce będzie dostępne. Będzie to niespodzianka, nie powiem Wam teraz. A także pracuję nad moimi wzorami, tutorialami, ale troszkę to pochłania czasu, więc bądźcie wyrozumiali i cierpliwi. A ja żegnam się już z Wami i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!